Cześć, nazywam się Łukasz Luzar. Na co dzień pomagam osobom pracującym przed komputerem w wygodnej pracy i bez bólu. Dzisiaj na podstawie trzech prostych kroków pokażę Ci, jak szybko i prosto ustawić sobie wysokość siedziska do swojego wzrostu oraz do biurka. No to zaczynamy. Po pierwsze, siadamy sobie na fotelu, kładziemy płasko stopy na ziemi, ustawiamy sobie kąt mniej więcej 90 stopni. Mniej więcej tak tutaj ten kąt w naszych nogach powinien wyglądać. Stopy mamy płasko na ziemi. Kiedy mamy to już zrobione, sprawdzamy sobie w drugim kroku głębokość siedziska, czyli tutaj sprawdzamy sobie, czy praktycznie na całej naszej długości ud mamy podparcie. Tak to powinno wyglądać, więc no to już w zależności od tego, jakiej masz wielkości tutaj siedzisko, warto sobie też wyregulować, że jeśli masz rzeczywiście taką regulację, głębokość siedziska, wysuwając albo chowając to siedzisko do swojego wzrostu. Osoby wyższe pewnie będą bardziej wysuwać to siedzisko, osoby niższe bardziej przyciągać. Też nie może być takiej właśnie sytuacji przy osobach niższych, że gdzieś tutaj masz ucisk z przodu na uda, bo jeśli masz siedzisko za duże, a nie masz tej regulacji głębokości siedziska, to może przez ten ucisk na przednie uda organizm będzie szedł, ciało będzie szło do przodu automatycznie, żeby nie czuć tego ucisku i będziesz tracić podparcie lędźwiowe. A tego byś nie chciał, no wtedy możesz jakieś tam dodatkowe bóle, masz no pokrzywiony kręgosłup i to byśmy chcieli uniknąć. Więc w takiej sytuacji, jeśli masz po prostu źle dopasowany fotel, zastanów się nad zmianą fotela. Jeśli jesteś osobą wyższą, to pewnie będziesz bardziej wysuwał to siedzisko, tak żeby mieć tutaj, tak jak mówiłem, praktycznie na całej długości swoich ud to siedzisko, które Cię będzie wspierało. Jeśli mamy już to poustawiane, mam ustawione wysokość siedziska, głębokość do swojego wzrostu, to trzecim krokiem jest ustawienie do biurka. Bo może się okazać, że to wszystko fajnie sobie poukładamy, no ale co z tego, jak mamy biurko na przykład za wysokie, tak? I może się okazać, że po prostu gdzieś na tej standardowej wysokości, no mamy tutaj tak naprawdę za dużą wysokość biurka, przez co kładąc tutaj dłonie będziemy się pochylali do przodu, no i się garbili, tak? No w tej sytuacji po prostu będziesz musiał podnieść ten fotel do góry i wtedy rekomenduję Ci po prostu dokupić sobie podnóżek, wtedy żebyś miał na tym kąt 90 stopni zachowany i żebyś miał wtedy <clears throat> wsparcie tych stóp, żeby one nie wisiały gdzieś tam w powietrzu, tak? Innym rozwiązaniem, no to tutaj jest biurko regulowane elektrycznie. Warto sobie też sprawdzić zakres regulacji tego biurka, żeby był do Twojego wzrostu odpowiedni. No i wtedy nie ma problemu, bo Tak jak sobie już wcześniej poustawialiśmy to ustawienie, gdzie jest kąt 90 stopni, tylko podjeżdżamy sobie do biurka i ustawiamy sobie już samą wysokość do naszego wzrostu. Tak, żeby tutaj, jak mamy podłokietniki ustawione do naszych przedramion, żeby tutaj było przedłużenie tych podłokietników na blacie, czyli na tej samej wysokości. I wtedy zobacz, bardzo fajnie, wygodnie sobie siedzimy. Przedramiona są na równej linii, nie ma takiej sytuacji, że ten tutaj właśnie biurko gdzieś mamy za wysoko, że te też nadgarstki się męczą. Tylko po prostu na równej płaszczyźnie, tej samej linii mamy podłokietniki, blat biurka, co jest bardzo ergonomiczne. Jeśli nie wiesz, na jaką wysokość powinieneś ustawić sobie biurko i siedzisko do swojego wzrostu, pod tym filmem znajdziesz link do sklepu PokochajSwójKręgosłup, gdzie jest kalkulator ergonomiczny. Po wpisaniu swojego wzrostu wyskoczy Ci informacja, na jaką wysokość powinieneś mieć siedzisko oraz ułożone biurko w pozycji siedzącej, ale również stojącej. Jeśli miałbyś oczywiście więcej pytań, to możesz do mnie zadzwonić. Numer też będzie podany w opisie. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki Ci za uwagę i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!